Hej, witam Was wszystkich. <laughs> Witam. Dzisiaj pijemy soczek, nie ma kawy. Ach, ale mi się pić chce. Taka jest paskudna pogoda, że nawet nie będę jej przepowiadać dzisiaj. <laughs> Pies ją kopał. <laughs> Jest deszczowo. <laughs> Tyle wam powiem. <clears throat> W Warszawie. <laughs> Bardzo brzydko. <laughs> Nie powiem więcej. <laughs> Więc tak. <clears throat> To, co mówiłam wcześniej, to jest prawda. <laughs> Chodzi mi o wcześniejsze nagranie, no nie? <laughs> Szkoda, że tak ciemno, no niestety. No ale tak wyszło. Wiecie, że już czwarty raz dla was nagrywam filmik? Naprawdę. Bo coś, a to coś w telefonie nie wyłączyłam, a to coś, a to tamto. Pewnie zaraz jeszcze coś się okaże, ale już mniejsza z tym. Więc tak, zdrówko moje drogie panie i panowie, jeśli ogląda pan. Jeśli miałabym teraz nagrywać to piąty raz, to nie dam rady, bo na szóstą, tak po szóstej się umówiłam z koleżanką, która dokonała pierwszy zakupu nie w domu, tylko przez internet, <laughs> więc jestem bardzo podjarana. <laughs> Tak, więc jestem bardzo podjarana tym faktem, iż idę dzisiaj sprzedać pierwszy zakup. W ogóle dzisiaj przyszły mi te... <laughs> Boże, Boże, <laughs> pomóż. <laughs> Żartuję sobie, oczywiście, że sobie żartuję. Nie to, że taka... <laughs> Nie będę, no nie? <laughs> Tylko będę taka. <laughs> No. <laughs> Jeśli ktoś nie rozumie. <laughs> O co kaman? Widzę, że tutaj muszę bardziej precyzować moje słowo <laughs> i bardziej być inteligentna. <laughs> Może będę z Anglii. Ja z Anglii. <laughs> Po ruski też potrafię. <laughs> Więc zacznijmy ten filmik dzisiaj na wesoło z pomarańczami. <laughs> Myślę, że dodają dużo humoru. <laughs> Naprawdę, można się śmiać. Zarazem płakać, zaraz. <laughs> Nie, mnie się to się nie zdarza. Płaczę to dzisiaj nie, bo po prostu pogoda naprawdę, jak na zimę, to masakra. Lepiej sobie od razu kalosze kupić, <laughs> naprawdę, zamiast butów.
I ciepłą skarpetę włożyć i tyle. Bez kitu. Bez kitu, tak wam mówię. No i tak. Fajnie, że koleżanka odeszła. W sensie nie wiem, czy odeszła. Pewnie ogląda, pewnie może się jej wypowie dzisiaj po tym, no ale tak jak wcześniej stwierdziłam, nie ma co tu się szarpać, bo i tak życie nas tutaj doświadcza w każdym stopniu, więc nie ma co. Przyszedł mi w ogóle dzisiaj ten zamówienie, te lepsze zamówienie, tylko mało mi tego dali. Oczywiście udało mi się tak już między koleżankami trochę sprzedać i bardzo są zadowolone i nie narzekają na cenę i nic. <clears throat> Więc pokażę wam, co mi przyszło. Bo tak, przyszła mi podkoszulki. To jest pierwszy fason. <clears throat> Z takimi bucikami. Jak widzicie, zaraz wam pokażę. Sznurówki, no nie? Tak, w ogóle są one tutaj, mają cyrkonie, mają tu takie diamenciki, a sznurówki to są prawdziwe, wiecie? Ja się bardzo zdziwiłam, nie wiedziałam po prostu. Myślałam, że jak patrzyłam, oglądałam te podkoszulki, myślałam, że to są po prostu, że to jest rysunek, a bardziej to ozdabia, no nie? Te diamenciki. Ale nie. Tu jest to po prostu mega, mega fajne, no nie? No, tu na górze też mamy taki delikatny tu ten, więc tak wygląda podkoszulka, którą zamówiłam, oczywiście nowa. Tutaj firma, proszę. Jakiej firmy? Pewnie poliester, bawełna i coś tam pewnie jeszcze, no nie? Trendy Inc. Jakbyś chciał, koleżko, sprawdzać mnie tu. Tylko pamiętaj, że wziąłam do hurtu i że chcę coś zarobić na tym. <laughs> Żartuję, Boże. Ale jestem głupia, naprawdę, wiecie co? Ostatnio mi odwala tak po prostu, że nie wiem, chyba ta pogoda po prostu. Albo mi się nie chce wstać, jak wstanę, to robię już jakieś po prostu głupotki. A druga, słuchajcie, jest innej firmy. <laughs> Żartuję. <laughs> Druga jest, ma takie wytłoczone, widzicie? O, tak, nie wiem, jak wam tu pokazać, widzicie? Takie wytłoczone, ładne, no nie? Ładne, co nie? Też mi się podoba. No i taka bluzeczka, no nie? Jest rozciągliwa, ale bardziej chyba ta będzie do ciała, mi się wydaje, przylegała, no nie? Bo tamta ma trochę inny materiał, tak mi się wydaje. Ta ma więcej tego rozciągacza, że może się rozciągnąć. Chociaż to jest eseczka, malutki rozmiar.
Nie chcę ich tutaj jakoś zabrudzić albo coś zrobić z nimi, żeby ktoś mi nie powiedział, że brudne wysyłam, no nie? Czy tam zanoszę. No. Więc tak. Dzisiaj idę jeszcze do bardziej, no to jest bardziej moja siostra cioteczna taka. Idę do ten sprzedać, więc dzisiaj nie mam teraz dużo czasu. Chciałam z wami pobyć, ale chciałam wam pokazać, jakie te bluzeczki mi przyszły. Te dwa fasony. Czekam na resztę bluzeczek. Chciałam z wami teraz pobyć trochę dłużej i napić się tej kawki, tylko ponieważ, że będę wychodzić i tutaj jeszcze mam dwie rzeczy do zrobienia, nie za bardzo długo mogę siedzieć. Tak jak powiedziałam, obiecałam, że będę, chociaż przez chwilę, tak, że na pewno będę. Myślałam, że dłużej, ale teraz się obawiam przez tą kamerkę, że znów mnie zaraz wyłączy, więc gdybym wam nie powiedziała do widzenia, czy trzymajcie się, czy cokolwiek, no to sami sobie dopowiedzcie, dobra? A tyle, ile uda nam się nagrać, bo mam telefon teraz trochę przepełniony, więc, bo nie chcę już teraz szukać, tableta odpalać i tutaj laptopa aż za chmurką. <laughs> Laptop by był za chmurką, jakbym odpaliła, więc lecimy dalej z telefonu. Chyba jak uda mi się, to pierwsze co to zainwestuję, nie wiem, chyba w dużego tableta, nie wiem. Ech, nie no, nie muszę zainwestować, ale no mogę iść i kupić, tak, ale są teraz, są te utrudnienia, tak, nawet lombardy są pozamykane i też tworzą internetowe sobie sklepiki, tak. Skoro teraz dużo osób tworzy, to ja też postanowiłam się wybić, dlatego próbuję coś zrobić. To chyba fajne, prawda, że chcę coś zrobić w moim życiu, tak, a nie tylko siedzieć na dupie. Otóż to, <clears throat> chociaż nikt nie powiedział, że ja siedzę tylko na dupie. Więc tak, co wam mam tu powiedzieć? Miałam wam opowiedzieć trochę o sobie, no ale teraz tutaj wbił mi się w głowę obaw, że zaraz się możemy rozłączyć, więc nie bardzo teraz wiem, od czego zacząć, a już zaczęłam 5 razy z wami się witać i musiałam się rozłączać, coś tu poprawić, usunąć i tak dalej, więc chyba tyle, że powiedziałam wam dzień dobry i tyle. <laughs> I się pożegnamy. No bo co? No nic, no. Chyba że mogę szybko włączyć laptopa i za chmurki możemy się zobaczyć i popisać se, jak chcecie. <laughs> Teraz mam pomysł, słuchajcie. Jeśli będziecie chcieli bardzo live'a na żywo, to piszcie, że live za chmurki, to <laughs> będę odpalać internet, znaczy laptopa, <laughs> laptopa, bo nie opłaca mi się tutaj tej kamerki, nie wiem, co z nią jest. Przecierałam ją i robiłam różne rzeczy. Myślę, że ona jest zarysowana, chociaż nie widać, żeby tu było zarysowane. No zobaczcie, nie wiem, czy widzicie tu tę kamerę. Nic się z nią nie ma, naprawdę. Zobaczyliście, <laughs> zobaczyliście tę kamerę, czy nie? <laughs> Boże, w ogóle wali mi na głowę, naprawdę, wiecie. Ale po prostu nie wiem. Słuchajcie. <laughs> No nie wiem, co mam dzisiaj. Miałam wcześniej takie fajne natchnienie, widzieliście. Rozwinęłam się ponadto, a teraz nie mam po prostu. Trzeba mieć wenę do tego, żeby kręcić jakiś filmik, bo tak to nie idzie, no nie? W ogóle zawsze mam tyle pomysłów, zanim zacznę, tylko jak zaczynam już 10. raz, to już po prostu to mnie bardziej denerwuje niż jakiś wredny ten komentarz. Po prostu, może mój telefon się ze mną po prostu pokłócił. <laughs> Nie, dobra, wiecie co, nie będę się męczyć dzisiaj i ten, naprawdę życzę wam naprawdę bardzo miłego i sympatycznego wieczorka, tak. I co tu mogę dużo powiedzieć? W ogóle miałam dzisiaj temat, żeby z wami obgadać temat doceniania, no nie, rzeczy, osób. Chciałam wam powiedzieć przynajmniej osobom, które nigdy nie odbywały kary, które nigdy po prostu nie straciły czegoś, tak, albo nie przeżyły jakichś trudnych momentów. To miałam to poruszyć dzisiaj. No ale to za ciężki temat jest na dzisiejszą pogodę i na wasze <laughs> głowy, i na moją, żeby to tłumaczyć, a zauważyłam, że naprawdę muszę już tutaj teraz bardziej elokwentnie podchodzić, bardziej z inteligencją, z rozumem, bo zaraz zacznę po prostu być w ogóle <clears throat> Rozumiecie? <laughs> Bo na razie jest tak, no nie? A później będę musiała już to wysławiać się w ten sposób. <laughs> Tak, a w ogóle jeszcze mam paznokcie do zrobienia i w ogóle dużo rzeczy. To nie mam dzisiaj czasu <laughs> na was. Nie, żartuję. <laughs> Żartuję, no właśnie taka pogoda jest, widzicie. Szkoda, że no nie możecie popisać ze mną. Nie wiem, coś mi od tych królików przeskoczyło na głowę chyba. <laughs> Naprawdę. Są tak zwariowane jak i ja. <laughs> Chcecie może trochę soku z pomarańczy? Hmm? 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 Proponuję, dzielę się. Bo jak zawsze mam, to zawsze dam. <laughs> Naprawdę miałam zrobić taki ostry ten live. <laughs> Ten filmik na YouTubie, ale no po prostu pogoda mi nie pozwala na to. <laughs> Ciągle są jakieś po prostu u mnie przeszkody. Nie no, żartuję, robię przecież go. <laughs> Jakby ktoś nie wiedział, no nie? Nagrywam dla was filmik specjalnie. Dla was, próbuję, tu wysilam się, żebyście mnie posłuchali, popatrzyli na mnie, no nie? Pośmieli się ze mną, nawet z byle czego. A co tam, nie wolno nam? <laughs> Otóż to. Trzeba się śmiać nawet i z byle czego. Niech mówią, że downy i tak dalej, ale przynajmniej nam będzie wesoło. <laughs> Zaraz tu prysnę śmiechem i obleję wszystko i będzie po temacie. Po temacie będzie. <laughs> Popijemy se na spokojnie. Soczek. No i tyle. No i zakończymy kamerę. <laughs> No bo co? No dobra, nie, poważnie, nie będę was tutaj <laughs> jakoś przytrzymywać i przedłużać i tak dalej. Naprawdę żegnam was. Idę szykować, pakować te rzeczy dla koleżanki. Pewnie jutro zrobię jakiegoś może filmik. Tak zmierzam do tego, żeby zrobić coś fajnego, widzicie. Najlepiej wychodzi właśnie na spontanie, albo tak jak po prostu chodzę, chodzę, chrzątam się, usiądę do kamerki i zacznę, wtedy jest najlepiej. A tak jak teraz już tutaj się szykowałam do was i 5 razy odpalałam ten głupi ten, to po prostu no już mi przeszła ochota w ogóle do tego live'a. Live'a, no. Aż czyka mi się, ktoś mnie źle wspomina. Dobra, żegnam was, kochani, życzę wam naprawdę miłego wieczorku. Co złego to nie ja, tak się to mówi, przecież wiecie o tym. <laughs> Nawet wam zaśpiewam. Tralalala, tralalala, la, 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 la. <laughs> <laughs> Widzicie? Takiej nie widzieliście mnie. Zaraz, kochana. O, przeczytałam SMS-a, przyszedł. Dobra, żegnam was, kochani. Buziaczki, pozdrawiam.